Ty mówisz, że jesteś doświadczony, ponieważ taniec z gwiazdami to pozwoliło ci bardziej, że chcesz dalej się rozwijać w tym tańcu?
No, ja wiedziałem, że taniec to jest coś super, coś fajnego, co e, sprawia mi dużo przyjemności, więc wiedziałem, że to będzie fajny czas. Wiedziałem, że z Olą też spędzimy e, fajnie czas e, wspólnie. E, natomiast to też jest, e, od razu e, sprostuję, że to, to jest całkiem inny program. Taniec z gwiazdami, jednak jestem w parze z profesjonalnym tancerzem.
A tutaj? A tutaj?
<laughs> Tu z trochę mniej profesjonalnym, ale e, więc jakby tu jesteśmy zdani sami na siebie. Nie mamy nikogo, kto nas gdzieś poprowadzi, podpowie na tej scenie, więc
Tylko, tylko wręcz przeciwnie, może przeszkadzać.
dokładnie.
I tu jest też taki problem, że tańczymy z zawodowymi tancerzami, którzy tak naprawdę nie pomagają nam, tylko na ich tle widać coraz bardziej nasze błędy.
Przeszkadzają.
I widać to, że nie jesteśmy tak dobrzy jak oni, więc to jest naprawdę ogromne wyzwanie i jeżeli ktoś, nawet Damian mi powiedział, że jakby taniec z gwiazdami kontra to, co tutaj się dzieje, to jest zupełnie inna bajka i jednak musimy tydzień w tydzień zmieniać style tańca, musimy być cały czas inni, i, a tam jednak na bazie tego tańca towarzyskiego wszystko jest oparte, a tutaj nie ma tak naprawdę jakiegoś tam kanonu.
Bo tu jest, tu jest i taniec towarzyski, i hip-hop, i jazz, i taniec współczesny, więc te przeskoki tych stylu, stylów tanecznych są bardzo skrajne.
Cześć, słuchajcie, zostawcie suba przeambitnym i zostawcie lajkacza. Hej!